Kolejną znakomitą serią, która przybliża dziecko do świata książek, może mniej książek, bardziej czytania, jest seria o Bazgrakach. I tutaj w tej serii, w tych książeczkach dzieci uczą się kaligrafii, co jest niezwykle, niezwykle <laughs> ważne w dzisiejszych czasach, bo na własnym przykładzie wiem, że ta kaligrafia nie za dobrze wygląda wśród dzieci, więc uczą się dzieci kaligrafować, uczą się podstaw czytania. Mamy elementarze, różne części, podstawowe słowa, mamy także ćwiczenia sylabowe. Jest to naprawdę znakomita seria, każdemu polecam.